Witajcie w moim ogrodzie, kiedy znów kwitną chryzantemy. Nadal jednak tylko w donicach, bo te posadzone rok temu po pierwszych przymrozkach nie przetrwały. Choć wtedy wydawało mi się, że zrobiłam wszystko, co powinnam, i jednak nie było to wystarczające, bym mogła się teraz cieszyć tymi pięknymi kwiatami w ogrodzie. Pokażę Wam teraz, co postanowiłam zrobić w tym roku, by nie stracić tych pięknych kwiatów kolejny raz. Rok temu pokazałam, jak po pierwszych przymrozkach sadzę chryzantemy do gruntu w ogrodzie. Kupione za grosze, a był to czas późnej jesieni. Bardzo się wtedy cieszyłam z tego, że będę miała kolorowo na rabatach pod koniec nowego sezonu, czyli teraz. Link do tego odcinka znajdziecie na dole, w opisie. Wiosną tworzyłam bardzo wiele nowych rabat i specjalnie omijałam te miejsca, gdzie posadziłam chryzantemę. Jednak niestety nie doczekałam się nowych pędów i w końcu wykopałam te korzenie i okazało się wtedy, że niestety one zmarzły pomimo okrycia ich grubą warstwą liści. Postanowiłam, że nie poddam się i że chryzantemy będę miała w swoim ogrodzie. A jak wiecie, czas płynie szybko i właśnie teraz mamy kolejną jesień, więc bez problemu można wybrać sobie odpowiednie chryzantemy. Jest ich nadal bardzo dużo w okolicy cmentarzy, bo wciąż mamy ładną pogodę bez mrozu i wichru, za to jest bardzo słonecznie, choć zimno. Bardzo spodobały mi się chryzantemy w tych trzech kolorach, w białym, różowym i bordowym. Mam je tutaj już od 3 tygodni, stoją w donicach przed domkiem i w tym jesiennym słońcu wyglądają przepięknie. Natomiast za nimi w kompozycji z wrzosami mam inną odmianę. O jasnym kolorze, która na początku była jednobarwna, ale teraz już upodabnia się do wrzosowych odcieni. Dzisiaj te pierwsze trzy potraktuję dokładnie tak, jak moje dalie, czyli obetnę krótko, zostawiając korzenie w ziemi i w donicach. I te donice przewiozę do ciepłej piwnicy i przechowam je do wiosny. Postaram się, aby miały tyle wilgoci korzenie w ziemi, ile mają w tej chwili i aby nie miały zbyt sucho ani zbyt mokro.
A dopiero w maju po 15 posadzę je na rabatach. W mojej piwnicy jest dosyć ciepło, bo jest w niej temperatura przynajmniej powyżej 5 stopni i dlatego szczególnie będę musiała zadbać o tą wilgotność. Natomiast te trzy jasne także obetnę krótko, ale już ich nie zabiorę do piwnicy, tylko zostawię w ogrodzie, w tych samych donicach, w których teraz są. A te donice postawię w zacisznym miejscu i okryję grubszą warstwą stroiszu, by miały i ciepło, i sporo wilgoci z opadów i powietrza. A przed większymi mrozami okryję je dodatkowo liśćmi lub też zimową agrowłókniną. Chryzantemy, jeśli są dobrze ukorzenione, to świetnie znoszą nasze polskie zimy, nawet bez okrywania. Dlatego ja już swoje w marcu będę pędziła, by po 15 maja wysadzić je na rabatach. W ten sposób będą miały cały sezon na ukorzenienie się, a mam dla nich kilka miejsc w ogrodzie, choć już się zrobiło bardzo ciasno. Temperatury są już coraz niższe, dlatego już teraz chcę zadbać o moje chryzantemy, ponieważ mam jeszcze wiele prac ogrodowych i ze wszystkim chcę zdążyć na czas. To właśnie tutaj zgromadziłam moje trzy chryzantemy. Jest to miejsce od strony południowo-zachodniej, osłonięte od północy i wschodu i blisko domku. A taka gruba warstwa stroiszu będzie ochraniać je przed zimnymi podmuchami wiatru i przed wysychaniem. A liście wykorzystam w przyszłości, by je ochronić przed śniegiem i mrozem. A korzystając dzisiaj z tej słonecznej pogody, podobnie zrobię z dichondrą, bo choć jest to roślina jednoroczna, którą bardzo łatwo kupić w maju na ryneczku czy w centrum ogrodniczym, to ja spróbuję ją przechować do wiosny, dokładnie tak, jak chryzantemy czy dalie w mojej ciepłej piwnicy. Wiosną posadziłam kilka sadzonek dichondry w skrzynkach balkonowych, wyjątkowo ładnych, oryginalnych, zrobionych z patyków imitujących wiklinę, ale teraz po jednym sezonie nie nadają się już do niczego, bo tak się powykrzywiały, a więc zupełnie ich nie polecam. Być może jeszcze w przyszłym sezonie je wykorzystam raz, ale tylko do roślin, które będą stały na parapecie albo na balkonie. Może jeszcze długo by wyglądały tak dobrze jak dzisiaj, ale kto wie, jak szybko przyjdą zimne noce? Może już jutro? Więc wolę już dzisiaj przenieść je w ciepłe miejsce i zadbać o nie do nowego sezonu. Ucinając teraz te długie, piękne pędy, wiem, że za rok będę je miała ponownie. W takiej samej lub bardzo podobnej kompozycji, bo spodobały mi się te rośliny wiszące na ścianie mojego domku, zwłaszcza w promieniach lipcowego słońca. Po wycięciu korzeni ze skrzynek przekładam je do donic i podlewam tak, by nasączyły się wodą na dłuższy czas.
A ziemi ze skrzynek nie wyrzucam i nie traktuję jej jako bezużytecznej. Mieszam ją w jednym miejscu, czyli w pustym kompostowniku z ziemią z worka, wymieszaną z niewielką ilością obornika, bo taką ziemię wkrótce wykorzystam do sadzenia tulipanów w dużych donicach. Teraz dichondra jest już gotowa do zimowego spoczynku i przeczekania do wiosny. A ponieważ ma dużo korzeni, to wydaje się, że spokojnie doczeka do marca, bo od połowy marca spróbuję ją przenieść do ciepłego pokoju, do większej donicy i pędzić, po to, aby po 15 maja miała już kilka nowych pędów i była gotowa do przesadzania do skrzynek. A co z supertuniami Vista ze skrzynek? Otóż i te spróbuję przechować w doniczkach. Czy to się uda? Nie wiem, ale spróbuję, bo mają bardzo dobrze rozbudowane korzenie, więc zapewniając im wilgoć i ciepło, może tak się zachowają jak pelargonie i chryzantemy. Moja piwnica jest spora, więc mogę zrobić teraz kilka eksperymentów. Natomiast te supertunie Vista, które posadziłam w plastikowych skrzyniach, mają się o wiele lepiej i wyglądają nawet całkiem dobrze. Podlewam je ostatnio dosyć rzadko, bo czuję, że mają podłoże bardzo wilgotne, a czasami bardzo mokre, bo podlewa je deszcz. Cieszę się, że są ozdobą mojego ogrodu i niech tak będzie tak długo, jak jest to możliwe, nawet do większego mrozu. Pusta ściana mojego domku to bardzo dziwny widok, bo się przyzwyczaiłam już do wiszących tu kwiatów. Ale też jest to inspiracja, by w przyszłym roku powiesić tutaj kolejne dwie skrzynki. I tak to właśnie zrobię. Będę miała w nich supertunie Vista nie tylko w białym kolorze, ale w różnych, w tym może właśnie te własne, przechowane. Mamy już połowę listopada, a w moim ogrodzie jest jeszcze kilka kwitnących roślin, na przykład ten przegorza. Jest u mnie pierwszy rok, ale widzę, że wiosną będę go rozmnażać, bo ładnie wygląda przez cały sezon. Planując już teraz prace ogrodowe, przeskakuję do przyszłego sezonu, do wiosny. I już widzę, jak kwitną rośliny cebulowe, których jeszcze nie posadziłam, ale wkrótce to zrobię. A dzisiaj dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje i komentarze oraz łapki w górze. Zapraszam na kolejne moje filmiki. Miłego dnia. Cześć!